Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Koszalin. Dziś naszym gościem jest Jarosław Zwolak, którego pasją jest nie tylko judo i sporty siłowe, ale również krótkofalarstwo. Co to takiego? Na pewno nam zaraz wyjaśni. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Na czym polega Pana pasja?
Najkrócej można tak określić, że krótkofalarstwo to jest nawiązywanie łączności, nawiązywanie kontaktu z drugim człowiekiem, wykorzystując fale radiowe o różnej długości, różnych częstotliwościach, ale powiedzmy najprościej kontakt z drugim człowiekiem poprzez radio. To jest krótkofalarstwo, wykorzystując właśnie różne emisje. Można się zapytać, po co to krótkofalarstwo w dobie, kiedy mamy komputery różne.
No właśnie o to miałem zapytać. 30 lat temu to pewnie było ciekawe poznać kogoś z innego kraju czy kontynentu. Dzisiaj w dobie mediów społecznościowych możemy w sekundę z kimś porozmawiać z drugiego końca świata, a jednak nadal ten światek krótkofalarstwa aktywnie funkcjonuje.
Tak, istnieje. Ja myślę, że tu najlepiej można porównać tak, no, po co pływać na żaglówkach, jak możemy, prawda, mieć dobre silniki i płynąć bez problemu, a jednak dalej korzystamy z tego. Jest to inny rodzaj kontaktu, pewna przygoda, bo tu już trzeba mieć umiejętności i techniczne, wiedzieć troszeczkę o propagacji, no, dopasowywać się też no, do tych wszystkich umiejętności technicznych, możliwości też i językowych, możliwości tych propagacyjnych, technicznych, które mamy, anteny. I to wszystko daje później, jak ten kontakt się nawiąże, to jest naprawdę bardzo fajne i to jest zupełnie coś innego. To jest trudno też wytłumaczyć. Poza tym mnie zawsze interesował ten Morse, bo ja zawsze tym radiem kręciłem od malucha. No to tata zawsze o mnie krzyczał, dziadek, że te radia rozwalam. I to mnie fascynowało, jak to można tym morsem, tą telegrafią nawiązać. No i tak mi to zostało i do tej pory jest mnóstwo takich fascynatów na całym świecie, kilkaset tysięcy. No i spotykamy się właśnie.
No właśnie, tę pasję rozwijał Pan w klubie osiedlowym, warto to podkreślić.
Tak, to takie kluby rzeczywiście robią fajną, fajną robotę, bo no my się pamiętaliśmy po tym osiedlu, nie za bardzo wiedzieliśmy, co z sobą robić. Wygraliśmy jakiś tam turniej piłki nożnej, no tam wygraliśmy, spółdzielnia na Skarpie zrobiła nam klub fotograficzny i klub krótkofalowców.
No poszliśmy do klubu krótkofalowców, bo tak sobie pomyśleliśmy, że tam można więcej ukraść. Taka była nasza motywacja. Chodziło o jakieś tam części. Nie wiem, oczywiście zapomnieliśmy w ogóle, po to się tam zapisaliśmy. Mnie akurat tam trochę to interesowało, bo jak mówię, cały czas gdzieś miałem z tyłu głowy tego morsa i słuchałem, kręciłem tym radiem. No i tam trafiliśmy na inżynierów, lekarza. Oni od razu takie uderzenie było, ja też taki chcę być, tak? I generalnie wszyscy, co to wtedy się zapisali, wszyscy skończyli studia jak jeden. Różne, od policjanta poprzez nauczyciela, a nawet mamy i księdza. Także takie wyłapywanie młodych ludzi poprzez kluby jest super, pokazywanie. Ja myślę, że to przynajmniej przykład mój to pokazuje jak najbardziej pozytywny.
W takich dyscyplinach sportowych najbardziej popularnych, takich olimpijskich, gdzie sportowcy bezpośrednio stają na arenie sportowej, no wiadomo, jakie są zasady, kto jest lepszy, natomiast pan także jeździ na zawody sportowe właśnie krótkofalarskie. Jak wyłonić tego, który będzie na pierwszym miejscu na tych zawodach? Na czym to polega?
To już w tej chwili jest to elektronika włączona, po prostu robimy łączności i wszystko logujemy w programach komputerowych. Zapisujemy, o której godzinie i z reguły też organizator podaje, co musimy podać.
Komunikat.
Jak taki komunikat, nazwijmy to, tak? I ten mój korespondent musi to odebrać i zapisać. I takie z reguły trwają od godziny do 48, w zależności kto organizuje, czy to są krajowe, czy międzynarodowe. Te międzynarodowe to długo trwają, tak? 48 godzin i w tym kilka godzin jest w regulaminie, że trzeba przespać, załóżmy 8 godzin, ale to jest, powiem wam, ciężko wytrzymać. Ja też podpieram oczy do końca, żeby tam nadawać, no bo trzeba jeszcze to wszystko zapisywać, tak? I po zakończeniu tych wszystkich łączności, kiedy mija termin, pakujemy te logi do komputera i wysyłamy pocztą mailową do organizatora. Oni to wszystko sprawdzają, no i potem określają, kto najwięcej łączności zrobił, tak?
To ile tych łączności udało się nawiązać?
No,
I w jakim czasie?
na przykład jeśli chodzi o polskie zawody międzynarodowe, to ja zrobiłem chyba około 600 łączności w ciągu 24 godzin, ale to też jest wszystko uzależnione, jakie używamy anteny, jakiej mocy, w jakiej kategorii się, bo to są też tam kategorie, tak na przykład jak kategorie wagowe, załóżmy są, tak samo i tutaj kategorie tak zwane mocowe.
Czyli raczej stacjonarny sport, trzeba siedzieć te ileś <clears throat> naście godzin w jednym miejscu, ale pan jest także osobą bardzo aktywną fizycznie. Jest pan nauczycielem WF-u, trenerem na siłowni, trenerem klubu arm wrestlingu. No i sam pan dba cały czas o tą kondycję fizyczną. Tak na co dzień, jak pan o nią dba? Czy pan teraz, tak jak jest to bardzo modne, morsuje, czy biega jakieś maratony, chodzi na siłownię codziennie? Jak to wygląda?
To znaczy ja Staram się propagować bardziej rekreację niż sport, bo u nas jeszcze się mało to rozróżnia, tak? Sport to jest przekraczanie granic fizjologicznych, fizycznych, psychicznych, tak? Czy to ma... To jest, ze zdrowiem to nie do końca bym tak powiedział, tak? Bo większość sportowców ma jakieś tam kontuzje lub jakieś tam urazy mniejsze czy większe. Oczywiście to podwyższa wydajność organizmu, ale ja propaguję bardziej rekreację, czyli takie spokojne, cokolwiek robisz, warto się ruszać, tak? Bo pracujesz dla swojego zdrowia. Ja na przykład bardzo lubię Nordic Walking i dzisiaj też właśnie często pytają mnie, jak ja prowadzę zajęcia online z młodzieżą. No to właśnie najpierw wątek historyczny, potem co daje uprawianie takiej aktywności fizycznej i jak to wykonać. Na tyle, ile <laughs> mogę tu w domu, to to pokazuję. Czyli Nordic Walking, szczególnie jak jest pogoda trochę gorsza, a jak jest fajna, to ja wtedy no, lubię jeździć na rowerze i to też moja taka pasja, gdzie tam dużo sobie podróżuję po prostu gdzieś tutaj po okolicach, czy też czasem jest takie towarzystwo Roweria w Koszalinie. No tam tak, <laughs> fajni ludzie, ja też z nimi nieraz się zabieram na różne takie wyprawy, to z reguły są gdzieś około 60, 70, nawet do 100 kilometrów, także no.
Znamy.
I pana rower nie jest ze sklepu.
W pewnym momencie wpadłem na pomysł, żeby ten mój, który rower miałem, taki zwykły rower trekkingowy, żeby go przerobić na elektryczny, tak? No i kupiłem silnik, kupiłem baterię, również sterownik, wszystko to złożyłem. No i żeby było ciekawe, to jeszcze też to nagrałem, pomyślałem, że może ktoś będzie chciał, bo często się ludzie pytają, jak ty to zrobiłeś. No i rzeczywiście ja to wrzuciłem na YouTube, a dzisiaj się okazuje, tam, że tam ponad 25 tysięcy wejść. Ciągle jeszcze mi też ludzie pytają, jak to jest zrobione. Ja tam nie mam jakiejś specjalnej tam wiedzy, bo nie jest to trudne. Niemniej jednak można zrobić. No niektórzy mówią, że jak się jeździ na rowerze elektrycznym, to się oszukuje. Nie do końca, bo w zależności jaki stopień wspomagania. Dla mnie jest istotne, że rowery elektryczne umożliwiły niektórym osobom na przykład w ogóle, co trudno było podjechać pod górkę, mogą jeździć, tak? I to widać szczególnie w krajach skandynawskich, widać też również w Niemczech, Austrii i to do nas też powoli wchodzi. Czy to jest dobre? No na pewno jest dobre. Ja teraz bardziej się zmierzam ku takiemu rowerowi, który się nazywa gravel, to jest nowa klasa, że można jeździć tak jak wyścigówką, ale też i po lesie.
Mhm. A co słychać w UKS 16? Teraz zawieszone są siłownie, działalność siłowni. Czy dziewczyny sobie trenują w domu? Czy ma pan z nimi stały kontakt? Już nie możecie się doczekać zawodów najbliższych?
Mam kontakt i z dziewczynami, ze wszystkimi mam kontakt.
No niestety ja nie podejmuję żadnych w tej chwili treningów, bo nie chcę też narażać, bo jakbym się uparł, to mógł prawdopodobnie mieć te zajęcia, bo oni w większości są w kadrze Polski, ale też nie chcę narażać szczególnie ich tam rodziców, dziadków, to tak jest czas, powiedzmy, ja mam na to taki trochę, patrzę na to z góry, tak, jak to mówią, szeroki punkt widzenia trzeba mieć na to, bo zdrowie jest najważniejsze. Mają być Mistrzostwa Polski w marcu, ale czy one się odbędą, to myślę, że raczej nie, a jeżeli już, to na pewno ten poziom nie będzie na taki wysoki jak trzeba. Ja oczywiście zachęcam młodzież do ćwiczeń. Część wiem, że w garażach tam ćwiczy na tyle, ile może, ale no, z pewnością ta jakość nie będzie taka jak w klubie, tak samo jak i nauczanie online'owe. No jednak to też nie jest do końca tak to wszystko dobre, jak normalny kontakt trenera z zawodnikiem, czy też nauczyciela z uczniem.
Bo na przestrzeni lat UKS 16 to już przywiozło do Koszalina tyle medali, pucharów, że tam w tym kantorku na siłowni w liceum teraz, wcześniej w gimnazjum, no tam już brakuje miejsca na to wszystko.
Tych osiągnięć jest bardzo dużo, bo jest ponad 100 mistrzów Polski, tam kilku mistrzów świata, Europy, tam ja to też aż tak tego nie liczę, bo ja nie przywiązuję do tego tak bardzo dużej uwagi. Dla mnie istotne jest, żeby pokazać, że można coś robić, tak? I akurat siłownia jest w naszej szkole, no to ten armwrestling najlepiej wypalił. Ja próbowałem najpierw kulturystykę, później robiłem wyciskanie sztangi, ale młodzież zaczęła się siłować na rękę, no to <laughs> zacząłem jeździć do najlepszych mistrzów, którzy do Polski tutaj przyjeżdżali, przede wszystkim z krajów wschodnich tutaj, tak. Rosja, Ukraina, tam Kazachstan, te kraje, oni tam są naprawdę na wysokim poziomie. No jeździłem się uczyć, no i potem przekazywałem to młodzieży, a zresztą jestem judoką, no to jest też sport walki, nie? Bo to tam sport siłowy, owszem, bo siła jest jak w każdym sporcie, ale też tutaj dużo tych elementów takich taktycznych występuje, które no, są podobne, tak? Tam inne techniki, ale to wszystko trzeba mieć do tego charakter. No i to funkcjonuje, myślę, że warto coś zawsze z młodzieżą robić, bo nie wszyscy chcą kopać piłkę czy rzucać do kosza, część po prostu chce coś takiego, a mnie to właśnie zawsze dziwi, że dziewczyny <laughs> się na to zapisują, chodzą za mną po szkole, proszę pana, chcę się zapisać, panie profesorze, no dobra, przyjdź, no i czasem się okazuje, że dana osoba ma tą smykałkę do tego sportu, no i potem są te sukcesy. Wszyscy po prostu się cieszą łącznie z rodzicami, a to ja wtedy mam największą satysfakcję, bo się okazuje również, że pozasportowe takie rzeczy, że ta młodzież zaczyna dbać o swoją sylwetkę, zaczynają się pytać o dietę i zaczynają się ruszać, a co niektórzy potem idą na studia, na przykład związane z AWF-em.
Tak, i na przerwie nie chodzą na papierosa, tylko przychodzą się posiłować na rękę i zjedzą coś zdrowego, dbając o swoją formę.
No, myślę, że przykład jest bardzo ważny, ale Bo ktoś, kto co za młodu nie pozna, to potem raczej nie chce w to wchodzić, tak? Ale jak ktoś ma jakąś tam aktywność, to łatwiej mu to potem się przemóc do czegokolwiek, jakiejś innej aktywności. To niekoniecznie musi być na siłowni siłowanie rękę, bo to tych dyscyplin, które na siłowni możemy uprawiać, jest mnóstwo. Poza tym no, sport siłowy jednak jest uzupełnieniem do wielu ilu dyscyplin. Ja też często z piłkarzami mam i też fajnie się z nimi współpracuję, bo oni wiedzą, że muszą pracować nad swoją formą.
O Pana pasjach moglibyśmy mówić jeszcze tutaj godzinami, ale teraz czas na część muzyczną. Poprosiliśmy Pana, żeby wybrał 3 utwory i jaki to będzie ten pierwszy.
No tak, pierwszy utwór to jest związany z Radiem Luksemburg, moje pokolenie i chyba dekady wcześniej to słuchaliśmy Radia Luksemburg. Ja zawsze miałem te takie kable porozciągane, bo to się słuchało Radia Luksemburg, Radio Wolna Europa, BBC, Deutschlandfunk i Głos Ameryki, ja jeszcze nawet i stacje rosyjskie po polsku. <laughs> Także miałem pewne <laughs> obłożenie, ale rzeczywiście, jeśli chodzi o piosenkę, to The Police i Walking on the Moon.
To jaka to piosenka?
Jakieś wspomnienie z tą piosenką?
No właśnie, to była końcówka Radia Luksemburg i ja po prostu nie mam aż tak bardzo ukierunkowanych tych muzycznych jakichś preferencji, ale tą piosenkę zapamiętałem najbardziej z tego radia, ponieważ to radio miało około 1200 kW, było skierowane generalnie na Anglię, bo oni z Luksemburga nadawali, mieli 1200 watów, najmocniejsza stacja na świecie. I słuchała cała Europa, Skandynawia i Polska się też na to załapywała. My jako młodzież no, mogliśmy wysłuchać wszystko, co najnowsze, tak. No i to było skojarzenie akurat właśnie, pamiętam jak Sting to śpiewał.
I brzmi świetnie do dzisiaj zresztą.
Tak jest.
To my zapraszamy Państwa na zespół The Police i zaraz wracamy.
Zobaczyliśmy fragment teledysku grupy The Police i druga pańska propozycja.
Druga propozycja to jest Dire Straits, Money for Nothing, a powiązana ta piosenka jest, no, krótkofalarsko podróżowałem po świecie i po Europie, to postanowiłem też zobaczyć, jak to jest, jak się zarabia pieniądze w Europie. To już była końcówka studiów, się wybraliśmy z kolegami w zimie autostopem do Holandii.
Tam zarobiliśmy jakieś pieniądze, sprzedaliśmy samochód. Nie, kupiliśmy samochód w Polsce, sprzedaliśmy, pojechaliśmy do Szwecji, potem do Niemiec i tak dalej. W tym okresie bardzo właśnie popularny był zespół Dire Straits i Money for Nothing.
Mhm. Money for Nothing, tak.
Money for... Tak.
Taki nieoficjalny hymn MTV.
Tak, bo tam był taki bardzo nowoczesny teledysk, taki animowany. No i liderem, możliwe nawet, liderem tego zespołu jest Mark Knopfler, który,
Pierwszy animowany.
Tak, i on zresztą ze Stingiem bardzo fajnie współpracują.
tak, zresztą uważany powszechnie za jednego z najlepszych gitarzystów świata, a też słyszałem, że pan także z gitarą coś próbuje. <laughs>
<laughs> Nie no, ja próbowałem na gitarze, rzeczywiście kupiłem sobie gitarę. Udałem się do pana Dubieli, według mnie tutaj bardzo fajny nauczyciel, który potrafi coś nauczyć. No, ja sam się uczyłem z tych nut. On tak słucha, czy ja gram z nut, czy nie, no było sporo ubawiam. Proszę pana, to jest dla mojego serca, ja chcę się uczyć. Nie chodzę na koncerty, okej, dobra, przyjdź. No ale później się zaczęły inne sprawy, no i tak troszeczkę odpuściłem, ale do tej pory żałuję, bo uważam, że tak jak Grek Zorba mógł siebie wyrazić, wiesz, w tańcu, tak samo muzyka to jest właśnie to.
I my zapraszamy widzów na drugą propozycję pana Jarka.
We got to install microwave oven, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color TV.
I trzecia, ostatnia już, muzyczna propozycja.
No i trzecia propozycja to zespół Sade. Bardzo lubię atmosferę, która w tej muzyce tak się przebija i ta piosenkarka po prostu świetnie to no, pasuje mi. Ja lubię ją słuchać, kiedy
Można zamknąć oczy i odpłynąć.
właśnie odpływam najczęściej nad jeziorem, bo kiedy zabieram namiot, bo mam taki malutki namiot, pakuję to wszystko na rower, biorę radiostację, jak już nie mam baterii, z czego nadawać, to wtedy włączam sobie radyjko i słucham Sade. Właściwie to komputer, szczerze powiedziawszy, no bo tu dzisiaj to radia to już się takiego chyba już nie wozi. I słucham sobie tej piosenki właśnie nad jeziorem. I Sade wiele ma świetnych piosenek, ale Cherish the Day to bym prosił taką.
Tam wokalistka w tym teledysku jest na nowojorskim dachu. No właśnie, jeśli o dachach mowa, to pan zamontował te anteny sam tutaj na budynku.
Tak, z tym, że no, żeby zamontować takie anteny, to trzeba mieć szereg pozwoleń tutaj, począwszy od zarządu Wspólnoty, poprzez później projekty i tak dalej.
Sąsiadów.
Jest to cała procedura. Czasem są pretensje o to, no bo to ludzie się boją, przede wszystkim się boją, jak nie mają niewiedzy, no bo się boimy tego, jak czegoś nie znamy.
Tak, 5G i w ogóle.
A to pana pasja.
Ale czasem uda się taka rozmowa, kiedy się porozmawia fajnie, to tam się udaje jakoś te lody przetopić i te anteny jakoś tam zostają, no ale to jest rzeczywiście problem. No ale póki co to nadaję, cieszę się tym i
I rozwija pan swoje zainteresowania.
jak najbardziej.
To my zapraszamy Państwa na Sade i Cherish the Day.
Show me how deep love can be. This is my prayer. Cherish the day. I won't go astray. I won't be afraid. Won't run away, won't shy. Cherish the day. I won't go astray.
Krótkofalowcy robią dobrą robotę i współpracują ze sztabami kryzysowymi.
No to jest właśnie taka dodatkowa sprawa, często niedoceniana przez ludzi, bo może coś się stać złego, tak? Generalnie, żeby coś zrobić, musimy dzisiaj mieć informacje, tak? Jakiekolwiek sztaby kryzysowe. Jeśli nie mają informacji, no to nic nie zrobią, tak? I my też jesteśmy przygotowywani do tego, żeby w razie godziny W móc pomóc właśnie w tej łączności tak zwanej kryzysowej, kiedy załóżmy, by tutaj wszystkie studzienki zalało, przyszła jakaś wichura, powywalało, to ja wyciągam, bo mam też zapasowe radiostacje od takich malutkich, po większe, różne zasobniki z bateriami. My jesteśmy do tego przygotowani, mamy ćwiczenia i wtedy możemy przekazywać informacje bardzo cenne, na przykład dotyczące tutaj lokalnej społeczności, na przykład z mojego osiedla, tak, że tego brakuje, tego brakuje, czy to potrzebujemy, tamto potrzebujemy, czy ewentualnie na jakieś tam zapytania od tych sztabów, które kierują danymi akcjami. To wyszło właśnie we Wrocławiu, gdzie no, urbanizacja przecież tego miasta doskonale przygotowana, ale się okazało, że te pierwsze godziny są najważniejsze, bo później już sobie państwo, te służby radzą, ale te pierwsze kilka godzin jest szalenie istotne. Zresztą też wyszło to w Nepalu, ostatnio też we Włoszech było trzęsienie ziemi, gdzie ta struktura się rozwaliła i te pierwsze łączności właśnie były przekazywane poprzez między innymi też krótkofalowców. No i też musimy się liczyć. Wiem też, że w Holandii Północnej, tam gdzie często były zalewane te tereny, tak, to też tam krótkofalowcy się cieszyli no, bardzo dużym szacunkiem.
Mhm. Jeśli chcemy rozpocząć tę pasję, od czego najlepiej zacząć?
Od nauczenia się Morsa.
No dzisiaj już nie ma tego w przepisach. Kiedyś był taki wymóg, żeby znać, w tej chwili nie. Ale ta przygoda z morsem to jest, to tak powiedzmy, stawia ci półkę wyżej, no bo znam morsa, to jest takie powiedzmy szlachta tego sportu, ale niekoniecznie. Jest klub u nas właśnie, dalej istnieje, w którym ja zaczynałem, klub osiedlowy na Skarpie, niedaleko Emki, zresztą po antenach, ktokolwiek będzie zainteresowany, zobaczy, to można się dostać, a jak nie, to zgłosić się do klubu osiedlowego, na Skarpie pokierują.
Znajdzie. Dziękujemy serdecznie za rozmowę i życzymy kolejnych sukcesów.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.